Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry, zapraszam o poranku na rozmowę dnia w Radiu Piekary. Cały czas dyskusja na temat wyborów prezydenta Rzeczypospolitej, a w cieniu tej dyskusji wybory prezydenckie, które odbędą się w Zabrzu 10 sierpnia. W związku z tym moim Państwa gościem Rafał Kobos, Komitet Wyborczy Wyborców Skuteczni dla Zabrza i uwaga, Małgorzata Mańka-Szulik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Pana.
Małgorzata Mańka-Szulik rządziła Zabrzem dwie dekady. Powiedziała pas, postawiła na pana, a pan się zgodził. Dlaczego?
Dlatego, że znamy się od wielu lat. Ja pracowałem w urzędzie bardzo długo. Zdążyliśmy się poznać przez ten czas. Wykazałem się z dobrej strony. Pani doktor Małgorzata Mańka-Szulik podejmuje teraz inne działania i poszukiwała ta społeczność Skutecznych dla Zabrza poszukiwała nowego kandydata. Była szeroka dyskusja, rozmawialiśmy na ten temat i okazało się, że ja dostałem taką propozycję. Przyjąłem tą propozycję i podjąłem to działanie. Podjąłem to działanie dlatego, że mieszkam w Zabrzu, urodziłem się w Zabrzu, pracowałem w Zabrzu, mam doświadczenie i chcę dalej działać dla tego miasta.
Czy to nie jest obciążenie? Bo przez ostatnie 12 miesięcy słyszeliśmy na temat Zabrza. Miasto zadłużone, miasto bez perspektyw, miasto, które musi mocno zaciskać pasa.
Absolutnie nie. Absolutnie to nie jest żadne obciążenie. Ja w ogóle nie zgadzam się z tymi hasłami. Uważam, że one są krzywdzące dla miasta, krzywdzące dla jego mieszkańców. Są po prostu nieprawdziwe.
Czy zaprosi pan do współpracy w takim razie być może w roli wiceprezydent panią Małgorzatę Mańkę-Szulik?
Pani Małgorzata Mańka-Szulik, tak jak pan powiedział, dwie dekady prawie rządziła miastem, ponad 20 lat pracowała dla tego miasta, bo przecież jeszcze wcześniej jako dyrektor szkoły. I wydaje mi się, że ta misja dla pani Małgorzaty Mańki-Szulik jest już skończona. Mówi, jest takie powiedzenie, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Teraz pani doktor podejmuje zupełnie inne działania na polu naukowym. Wydaje mi się, że tam ma pewne cele do zrealizowania, pewne zadania i myślę, że będzie się temu poświęcała. Natomiast na pewno warto dyskutować, na pewno warto korzystać z doświadczenia, bo niesamowite doświadczenia, natomiast nie w samorządzie w Zabrzu już.
Jakie są pana motywacje? Ktoś powie zemsta, vendetta. Znalazł się pan jako doświadczony, bardzo doświadczony urzędnik na czarnej liście poprzedniej pani prezydent, bo oszczędności tego wymagały. Tak to panu tłumaczono?
Tak, rzeczywiście takie było uzasadnienie, natomiast przyczyna, myślę, <laughs> była zupełnie inna. Poprzednie kierownictwo urzędu stawiało na destrukcję, na zwijanie miasta. Ja zajmowałem się w mieście rozwojem, prowadzeniem inwestycji, pozyskiwaniem środków, pozyskiwaniem inwestorów i po prostu zabrakło miejsca dla mnie w urzędzie, ponieważ no, postawiono na zupełnie inny kierunek, zupełnie odwrotny do tego, czym się zajmowałem. Wydział całkowicie został zlikwidowany. Tych ludzi już nie ma w urzędzie, nie pracują. Te kierunki zostały zamknięte, podobnie jak program startupów, który realizowaliśmy, czyli młodych spółek technologicznych przez wiele lat w urzędzie. Miałem okazję pracować z czterema prezydentami, z ostatnim najkrócej, tak jak powiedziałem, między innymi dlatego, że mieliśmy zupełnie inne zadania do realizacji.
No właśnie, da się oszczędzać i jednocześnie inwestować, bo słyszeliśmy też przez 12 miesięcy, że finanse publiczne w Zabrzu są w takim stanie, że tylko i wyłącznie cięcia wchodzą w grę.
Cięcia nie uzdrowią sytuacji. Cięcia nie uzdrowią sytuacji, to jest droga donikąd, to jest ślepa ulica. Trzeba skupić się rzeczywiście na racjonalnym wydatkowaniu środków. Bezwzględnie tak, jestem oczywiście jak najbardziej za tym. Natomiast trzeba myśleć o tym, jak zwiększać dochody budżetu. Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będziemy ciągle tylko oszczędzać, a przychody z powodu tego, że jest nas coraz mniej w Zabrzu, o tym może też będziemy mieli okazję za chwilę porozmawiać, będą się ciągle zmniejszały, to jest droga donikąd. My musimy pracować, pozyskiwać inwestorów, zwiększać budżet miasta, ale nie kosztem mieszkańców i nie kosztem wprowadzenia dodatkowych danin, podatków czy oszczędności na mieszkańcach.
O planie naprawczym dla Zabrza, tym już zapisanym, a także tym, który wyraża kandydat na kandydata na prezydenta Zabrza Rafał Kobos, już za moment w dogrywce na stronie Radia Piekary. Warto zostać z nami. Państwu życzymy pięknego dnia.
Dziękuję.
Rafał Kobos, przypomnę, kandydat na kandydata prezydenta Zabrza, moim Państwa gościem, Komitet Wyborczy Wyborców Skuteczni dla Zabrza i Małgorzata Mańka-Szulik. Wracając do tego programu naprawczego, który już został spisany, to jest światełko w tunelu, czy wręcz przeciwnie?
Tak zwany program oszczędnościowy.
On oszczędnościowy, ostrożnościowy.
Ostrożnościowy, tak, tak. Natomiast niestety nie mamy dostępu do pełnej wersji tego dokumentu. Na stronach urzędu publikowana jest bardzo skrócona wersja. Niestety nie są tam publikowane rzeczy, które są bardzo kontrowersyjne, takie jak na przykład likwidowanie szkół w Zabrzu, do czego zobowiązała się poprzednia pani prezydent. O tym się szeroko nie mówi, ale w tym programie jest bardzo wiele takich punktów, które będą ograniczały rozwój i z czym będziemy musieli się zmierzyć.
Mhm.
Myślę, że będziemy musieli renegocjować postanowienia tego programu.
Myśli pan, że ten program ostrożnościowy, oszczędnościowy, zwał jak zwał, on już jest do momentu wyboru nowego prezydenta nie były, czy zawieszony?
My powinniśmy...
Bo uwaga, bo przecież Zabrze uzyskało pożyczkę z Ministerstwa Finansów na określonych warunkach.
Tak. Dokładnie tak. Natomiast z tego programu wynikają określone wskaźniki i z tego, co wiem, te wskaźniki nie są osiągane przez urząd. I nie będą osiągane z uwagi na to, że ich realność osiągnięcia jest bardzo niewielka. Tak jak wspomniałem, będziemy musieli renegocjować warunki tego programu, bezwzględnie. Jeżeli my jako miasto chcemy się rozwijać, to nie możemy pozwolić sobie na przyjęcie takich warunków.
To jest też czas taki, żeby sumować to, co się działo pewnie przez ostatnie 12 miesięcy w ramach tych postulatów, które proponuje pan z waszego komitetu mieszkańcom Zabrza. Co by pan, że tak powiem, poprawił, naprawił albo nie popełnił błędów poprzedniczki prezydenta Agnieszki Rupniewskiej? Bo zaczęło się od podwyżki czynszów za mieszkania komunalne. To chyba nie do cofnięcia w tej sytuacji.
Dokładnie. Dokładnie tak, no ale nie możemy doprowadzić, żeby te czynsze dalej rosły, tak? Bo z tego, co wiem, to takie plany były. Były kolejne plany co do obciążania mieszkańców różnymi daninami. Absolutnie uważam, że nie tędy droga, nie możemy iść w tą stronę, tak jak wcześniej wspomniałem. My musimy szukać dochodów z innych źródeł, tak? Musimy sięgać po środki unijne. Te programy, które były realizowane, te plany, które były w Urzędzie Miejskim, zostały w większości zawieszone. Musimy wznowić ten program, musimy wznowić program inwestycyjny.
Ale zawieszone dlatego, że wymagały wkładu własnego, a wkładu własnego w budżecie nie było?
Ja myślę, że z różnych względów zostały zawieszone. Myślę, że tak naprawdę, tak jak mówiliśmy o tych zwolnieniach urzędników i o tej wymówce, że to trzeba oszczędzać w ten sposób, tak naprawdę to nie przyniosło żadnych oszczędności dla urzędu. To były groszowe sprawy. Teraz się przyjmuje nowych urzędników, bo okazuje się, że urząd po zwolnieniach osób, które były przygotowywane do tej funkcji przez wiele, wiele lat, jest kompletnie niewydolny, tak? Jeżeli chcemy zarejestrować kompletnie nietrafiony program kolejkowania przy dowodach rejestracyjnych. Tak? Trzeba 3 tygodnie czekać na zarejestrowanie samochodów, w efekcie czego nie przynosi to żadnych oszczędności, tylko straty dla urzędu, bo ludzie po prostu po te usługi teraz zwracają się do innych miast i zamiast płacić z tego tytułu na przykład opłaty w Urzędzie Miejskim w Zabrzu, przenoszą te opłaty do innych miast i takich przykładów jest bardzo wiele.
Ma pan jakiś pomysł, co zrobić z tą aferą śmieciową związaną z wyborem innej firmy, która miała zajmować się gospodarką odpadami w mieście? Będzie, podejrzewam, długi proces, a na samym końcu, w zależności od tego, co sąd zdecyduje, ten, który czuje się poszkodowany, czyli ta firma, będzie żądała 40-45 milionów złotych odszkodowania. Pani Ewa Weber, pełniąca funkcję prezydenta, mówi, że jedną z przyczyn, dlaczego taka sytuacja zaistniała i taki bałagan, mogło być właśnie to, że masowo zwalniano urzędników.
No zgadzam się, bo to jest w ewidentny sposób wina po stronie urzędu. Tak? Niestety dalej się nic nie robi, żeby tą sytuację naprawić. Osoby odpowiedzialne za tą powstałą sytuację dalej pracują w urzędzie, dalej pełnią wysokie funkcje w urzędzie. Pani komisarz niestety tego nie naprawia, nie wyciąga żadnych konsekwencji z tego tytułu. Przyjęta wręcz narracja przez obecną panią komisarz w urzędzie uważam, że jest błędna. Tak? To jest kolejne zgniłe jajo, które po prostu podrzuca nam poprzednia władza. Nie możemy mówić, że nie ma wyroku odszkodowawczego, to nic się nie dzieje. Tak? Zapadły wyroki, które mówią o tym, że umowa została zawarta z naruszeniem prawa i myślę, że trzeba podejmować kolejne działania, żeby uzdrowić tę sytuację. Tymczasem no, kompletnie nic się nie dzieje i kolejny prezydent będzie musiał się z tym zmierzyć.
Jest pan w stanie to policzyć, ile może kosztować ten kredyt? Podobno najtańszy na rynku, czyli z Ministerstwa Finansów, ale jaka to jest perspektywa? Te pieniądze trzeba będzie i tak zwrócić.
To jest kolejna tutaj nieprawdziwa informacja, bo porównując do kredytów komercyjnych, którzy zaciąga Kowalski, to rzeczywiście to wydaje się tanim kredytem, ale trzeba pamiętać, że miasto nie jest osobą fizyczną i zaciąga kredyty na zupełnie innych warunkach. Pamiętam, jak zaciągaliśmy kredyty inwestycyjne w EBI i to były kredyty na poziomie oprocentowania rzędu 0,2, tak, 0,4. Nieporównywalnie, dziesięciokrotnie niżej oprocentowane i to były kredyty wydawane na inwestycje, jako wkłady własne do środków unijnych, gdzie pomnażaliśmy te pieniądze, które wzięliśmy z kredytu, tak? 15% kredytu dawało nam kolejne 85% środków inwestycyjnych. Tak realizowaliśmy duże inwestycje. Trzeba pamiętać, że te 700 milionów, o których mówimy, zadłużenia w ciągu 18 lat przełożyły się na ponad 2,5 miliarda inwestycji dla mieszkańców. Dzięki temu mamy drogową trasę średnicową w Zabrzu, dzięki temu mamy połączenie ulicy Korfantego, dzięki temu mamy Wybudowany stadion, dzięki temu mamy uporządkowaną gospodarkę wodno-ściekową, bez której nie byłoby strefy ekonomicznej w Zabrzu, która już dzisiaj z podatku od nieruchomości przynosi kilkanaście milionów złotych rocznie.
To pana zdaniem w takim razie powiedzieć, że ponad rok temu Zabrze stanęło na krawędzi, a może było nawet pół kroku dalej, zapaści finansowej, to powiedziane za dużo czy w sam raz?
Pytanie, ile w tym jest prawdy, a na ile zostało to kreowane, żeby usprawiedliwić jakieś cele własne polityczne.
Czyli czysta polityka na potrzeby wyborów samorządowych, to jest pana zdanie.
Tak uważam. Tak uważam. Uważam, że Zabrze jest miastem z gigantycznym potencjałem, a tak to kreowanie miasta w zapaści, które już ta narracja była budowana od wielu, wielu, wielu lat wcześniej, bo pamiętamy poprzednią kampanię jeszcze prezydencką, również były podobne narracje przyjmowane, a widzieliśmy, że przez 5 lat jakoś nie doszło do tej zapaści i teraz znowu grano tym samym, natomiast widzimy, że agencja ratingowa Fitch wydała raport, w którym określiła finanse miasta jako stabilne i nie obniżyła ratingu miasta.
Czy odwołanie Agnieszki Rupniewskiej, całe referendum, pana zdaniem to było prawdziwe święto demokracji, czy jak słuchać z drugiej strony, nie dostała szansy, żeby pełnić kadencję przez 5 lat, a zatem nie mogła się wykazać i to też była polityczna vendetta różnych ugrupowań, różnych grup politycznych w mieście?
Panie redaktorze, każde referendum jest świętem demokracji. Ustawodawca tutaj jasno określa, w jakim terminie może się odbyć referendum. Mówi o tym wprost, że ono nie może się odbyć po 3, 4 miesiącach, może się odbyć najwcześniej po 10 miesiącach, czyli uznaje, że jest to okres wystarczający, żeby stwierdzić, czy dany prezydent zmierza w dobrym kierunku, czy w złym. Mamy przykłady takie w Polsce, gdzie prezydenci poddali się takiemu testowi referendalnemu i wyszli z tego obronną ręką, na przykład w Sopocie, tak? Prezydent Karnowski wygrał referendum, namawiał do wzięcia udziału, tam też była osiągnięta frekwencja i udało się obronić swoją pozycję. Natomiast tutaj ja posługuję się takim przykładem w takich dyskusjach, tak? Jeżeli my zatrudniamy ekipę, żeby zrealizowała jakieś zadanie inwestycyjne, wyremontowała nam mieszkanie, łazienkę, tak jak dzieje się to w naszych domach, i widzimy od samego początku, w pierwszym dzień, że to nie zmierza w dobrą stronę, to my zostawiamy tą ekipę, żeby ona skończyła to zadanie i później będziemy się jakoś z tego próbować wyplątywać, czy dziękujemy i mówimy, dajmy komuś innemu szansę jednak.
Bierze pan ze sobą w takim razie do tej kampanii cały dorobek ponad 20-letniej pani prezydent dr Małgorzaty Mańki-Szulik. A jak pana zapytam, Zabrze to miasto, trzy kropki, to co pan powie?
Zabrze to mieszkańcy.
Czyli odpowiedź na to, czego mieszkańcy potrzebują. To ja zapytam, czego potrzebują tuż przed wyborami prezydenckimi? Jak pan przyłożył ucho do tego, co mówią, słuch społeczny to się nazywa, to czego oczekują od nowego prezydenta Zabrza?
Potrzebują bezpieczeństwa, potrzebują rozwoju, potrzebują coś, czego zabrano im w ostatnim roku, czyli poczucia dumy z tego, że są Zabrzanami.
No to mówiąc o dumie, to jest informacja z tego tygodnia. Zabrze będzie starało się o tytuł UNESCO. To jest dyskusja, która w Zabrzu trwa od dawna, tak? Bo macie fantastyczny szlak dziedzictwa poprzemysłowego i to samo się nie zrobiło.
Tak jest.
Tylko dorzucę, to jest coś, co może sprawić, że Ewa Weber, która zbierze już głosy i zapowiada, że chce być prezydentem, to może być oferta konkretna dla ludzi?
To jest dorobek 18 lat. Tak? I musimy pamiętać też, w jakiej atmosferze się to odbywa. Jest szeroka dyskusja wśród mieszkańców na temat tego, czy kopalnia Guido, czy Muzeum Górnictwa powinno się stać, czy powinno przejść pod marszałka. Jest to niewątpliwie perła w koronie Zabrza. Pracowaliśmy na to przez 18 lat, wydatkowaliśmy na to setki milionów złotych, właśnie też pozyskiwane z różnych źródeł, na co też były brane kredyty, żeby uzupełniać wkłady własne. I teraz myślę, że miasto nie powinno się absolutnie tego pozbywać, powinno to zostać w rękach miasta i powinniśmy ten kierunek rozwijać, uzupełniać o kolejne funkcje. I gdyby nie było to w mieście, gdyby wiele rzeczy nie zależały od decyzji prezydenta, to myślę, że nie bylibyśmy dzisiaj w tym miejscu i nie staralibyśmy się o tytuł UNESCO i nie mielibyśmy tytułu wcześniejszego Europa Nostra.
A może to tak faktycznie jest, że dzisiaj was nie stać na te srebra rodowe, jak często się mówi o tych obiektach?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, Zabrze to jest miasto, gdzie dobijamy do 1,5 miliarda budżetu. Zabrze z ogromnym potencjałem i nie uważam, że ta narracja budowana o tym, że jesteśmy na skraju bankructwa, jest prawdziwa.
No to porozmawiajmy o tym, co jeszcze mogłoby przynieść miastu pieniądze. To jest temat niemalże jak rzeka, odwracany chyba co jakiś tam czas. Mam na myśli prywatyzację Górnika Zabrze. To jest temat chyba, od którego nie ma odwrotu, czy się mylę?
Myślę, że to jest właściwy kierunek. Natomiast trzeba pamiętać, że miasto zawsze stoi za klubem. Górnik i Zabrze to są nierozerwalne wyrazy, tak? Nie ma Zabrza bez Górnika i nie ma Górnika bez Zabrza, bez wątpienia. Zabrze, tak jak powiedziałem, będzie zawsze stało za Górnikiem Zabrze. Prywatyzacja tak, jak najbardziej, ale Górnik musi też pamiętać o tym, że zawsze będzie mógł liczyć na miasto, ale nie możemy tutaj zapominać o tym, że Górnik to nie tylko piłka nożna.
Bo przecież też i piłka ręczna, tak? W Zabrzu przecież są też inne kluby, które też będą wymagały wsparcia i bez wątpienia będziemy wspierać rozwój sportu w Zabrzu.
Zapytam krótko, Lukas Podolski byłby dobrym pana zdaniem właścicielem. Spora wrzawa, żeby nie powiedzieć afera związana z tym, że był w tej pierwszej komisji do spraw reprywatyzacji. Pojawiły się takie głosy w mieście bardzo głośne, że jak może być sędzią w swojej piłkarskiej sprawie, bo to przecież chwilę później sam wyraził chęć kupna Górnika Zabrze.
Ja przez ponad 20 lat pracowałem w urzędzie i przeprowadzałem również postępowania związane z zamówieniami publicznymi, rozwiązywałem różne przetargi, podpisywałem umowy. To nie jest kwestia, co się nam wydaje, kto byłby dobry, a kto nie. To jest kwestia przepisów i legalności całego procesu. I trzeba spojrzeć tylko i wyłącznie w ten sposób na tą sprawę. Ta oferta, która będzie najlepsza, najbardziej korzystna, powinna być zwycięska.
Czy biorąc pod uwagę poprzednią kampanię, pan dostrzega coś między przecinkami, bo Lukas Podolski popierał poprzednią kandydat do urzędu prezydenta, panią Agnieszkę Rupniewską, która ostatecznie wygrała. A potem on znalazł się w tej komisji, no i ostatecznie sam złożył wolę kupna klubu. No, ta historia układa się tak kropka po kropce.
Ja uważam, że w ogóle nie powinniśmy wiązać sportu z polityką. Sport jest powiązany z biznesem, ale nie powinien być wiązany z polityką.
Krótko i na temat w takim razie i dyplomatycznie. Ekonomia głupcza, mówiło się w latach 90. Ja myślę, że trochę to zdanie nam się przewartościowało. Demografia głupcza, z myślą też o ekonomii. Jaki ma pan pomysł na to, żeby zatrzymać młodych właśnie w Zabrzu?
Stawiając na rozwój wiele, wiele lat temu, stawialiśmy na uzbrajanie terenów inwestycyjnych. Mówiliśmy, że musimy walczyć z bezrobociem. Było 20 ponad procent bezrobocia w Zabrzu. Dzisiaj jest na poziomie 4,5 bezrobocia w Zabrzu. I wtedy uzbrajaliśmy tereny i wiele osób pukało się w głowę, mówiąc, no ale kto będzie chciał inwestować w Zabrzu? Dzisiaj nie mamy z tym problemu. Dzisiaj problemem jest demografia, tak jak pan wspomniał. I mamy gotowy program. Będziemy uzbrajać tereny pod budownictwo mieszkaniowe. Będziemy zapraszać deweloperów do inwestowania w Zabrzu, bo tak naprawdę rozwijają się te miasta, w których przebywa mieszkańców. Ja uważam osobiście, że to jest jedyny prawdziwy wskaźnik, który mówi o rozwoju miasta. On jest bardziej istotny niż te słupki, niż zadłużenie. Wtedy się rozwijamy, jeżeli będzie nas przybywać. Będziemy uzbrajać kolejne, mamy na to pomysł, mamy na to plany i będziemy to realizować. Dzięki czemu będziemy zwiększać budżet miasta, nie pozwolimy, żeby młodzi ludzie odpływali z tego miasta. Ja osobiście sam mam trójkę dzieci i chciałbym, żeby one, jak już się wykształcą w Zabrzu, bo też przecież mamy 3 wyższe uczelnie, lub nawet poza Zabrzem, żeby chciały wrócić do tego miasta i żeby chciały tam mieszkać.
To rozumiem, że pan tak statystycznie nadrabia te słabe wyniki.
Można tak powiedzieć.
Starzejemy się też, nie ma co ukrywać i to jest problem nie tylko Zabrza, ale całej metropolii. Jak zaopiekować się tymi naszymi kochanymi seniorami? Z tym też Zabrze się musi liczyć i to też kosztuje.
I to też kosztuje, ale przede wszystkim można pozyskiwać na te cele środki zewnętrzne, bez wątpienia tak, i będziemy to robić. Musimy powiedzieć sobie jasno, że jeżeli nie będziemy inwestować w seniorów, to będzie nas to z czasem kosztowało jeszcze więcej, bo oni będą wymagali jeszcze większej, jeszcze droższej opieki. Trzeba poświęcać ten czas, trzeba poświęcać środki na aktywizację tej grupy społecznej, tych seniorów, dlatego że jeżeli oni będą aktywni, to dłużej będą w zdrowiu i będziemy musieli mniej środków wydawać na ich opiekę w późniejszym czasie.
Seniorzy byli zaopiekowani przez te ostatnie 12 miesięcy z pana perspektywy, bo nie ma co ukrywać, ale że w gronie tych osób, które ruszyły gremialnie do odwołania poprzedniej pani prezydent, było dużo seniorów.
Niestety w ostatnim roku patrzono na tę sprawę bardzo krótkowzrocznie, przez pryzmat słupków w Excelu, tak? To, co tu i teraz, a nie to, co będzie za 4, 5, 6, 8 lat, 10. A na miasto nie można patrzeć w taki sposób. My musimy patrzeć długofalowo. Ten program na przykład mieszkaniowy, o którym mówiłem, to nie jest program, który da się zrealizować w ciągu roku, 2, 3 lat, czy 5 nawet. To jest program na lata. I podobnie z seniorami. To jest polityka, która musi być prowadzona długofalowo w mieście.
Zabrze nie jest w próżni, jest w metropolii. Tutaj te koncepcje dotyczące przyszłości metropolii trochę nam się zaczynają wymykać spod tego, o czym kiedyś się mówiło, a mianowicie stworzenie jednego dużego miasta. Zabrze z pana perspektywy byłoby gotowe oddać trochę swojej tożsamości w imię budowy takiej dużej metropolii, która jakoś by się tam wspólnie nazywała, ale niekoniecznie miałaby ten szyld Zabrza.
Ja uważam, że w jedności siła. I nie patrzę na to przez pryzmat oddawania tożsamości, bo absolutnie nie. To, że pozbywamy się części jakichś zakresów, jakichś kompetencji, to wcale nie znaczy, że musimy gdzieś gubić naszą tożsamość. Absolutnie nie.
Czyli w skrócie duży może więcej, tak?
Duży może więcej, na pewne rzeczy powinniśmy patrzeć w skali makro i wtedy będziemy silniejsi.
Budowanie potencjałów.
Zabrze jest w metropolii, jest częścią metropolii i tak trzeba na to patrzeć. Jest wiele obszarów, które powinniśmy wspólnie w metropolii rozwiązywać, takich na przykład jak komunikacja, tak? Trudno, żeby każde z miast realizowało czy organizowało komunikację w własnym zakresie, tak? W jedności siła.
W Zabrzu rozkwit demokracji tymczasem, bo tych, którzy wyrażają chęć ubiegania się o zacny urząd prezydenta Zabrza, to już chyba 17, tak? Komitetów.
Tak, 17 komitetów zostało zarejestrowanych.
To będzie dobra rywalizacja i gorące lato chyba w Zabrzu.
No myślę, że to się nie przełoży na tak dużą liczbę kandydatów, natomiast bez wątpienia atrakcji te lato nam nie zabraknie.
Zabrze przypomnij o sobie z całą pewnością. To była ostatnia rozmowa w tym sezonie, w porannej rozmowie Radia Piekary. Ja dziękuję Państwu za te wszystkie wspólne miesiące. Wracamy w połowie września, ale oczywiście przykładamy ucho do tego, co dzieje się w Zabrzu. Tam pierwsza tura wyborów prezydenckich 10 sierpnia. Jak będzie potrzebna dogrywka, to ta 2 tygodnie później. A moim Państwa gościem był kandydat na kandydata prezydenta Zabrza, pan Rafał Kobos. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy i życzymy udanych wakacji. Do zobaczenia, do usłyszenia.